Siemanko wszystkim, e, z tej strony MotoSawik. Dzisiaj będzie mała recenzja e, toreb e, Rhinowalk w wersji dwa razy po czternaście litrów, czyli razem dwadzieścia osiem. Jest to określane przez producenta jako wersja L. X L to są dwa razy dwadzieścia cztery bodajże. Ok, w takim razie powiem tak. Jak widać, miałem okazję przetestować je w lekkim deszczu, a raczej oberwaniu chmury. I wygląda to w następujący sposób. Myślę, że całkiem nieźle i że faktycznie no ma to jakąś tam swoją wodo, wodoodporność, tak? Nawet tutaj na tym materiale jest, no czuć, że jest on taki jakiś taki no wodoodporny. Zaraz zresztą tu są śpiwory i takie tam pierdoły, więc tutaj będzie najmniej widać, jeżeli coś przemokło. Z drugiej strony, z drugiej strony są papiery zwykłe, po prostu ta torba jest wypchana, tak? Są w niej tylko papiery takie zwykłe, do ręczniczki papierowe. Tak wygląda w Himalayanie kwestia poruszania się tej torby i odległości od tłumika. E, udało się uzyskać całkiem niezły efekt. Aczkolwiek, no mówię, te torby, no tutaj z drugiej strony wygląda to tak. E, I tutaj o, też takie poruszanie jest. No, jechałem, powiem tak, może od początku jak, jak, jak je testowałem. Jeździłem z nimi teraz w terenie po takich no dosyć fajnych dołach. Po po prostu takim terenie, offroadzie, piasek, doły i tak dalej. Dały radę, nie spadły. Jak je przymocowałem, tak, że tak powiem, są. Był to bardzo krótki odcinek, bo jechałem może, nie wiem, pięć dziesięć minut, bo właśnie zaczął lać deszcz, dlatego zawróciłem. Eee, no niemniej jednak poskakały trochę na dołach. Jechały ulicą, jechały po prostu jakąś tam kamienistą dróżką między miejscowościami. Jeździły właśnie w lesie, na dołach, piaskach i tak dalej. No, no nie był to jakiś nie wiadomo jaki hardcore, ale już fajnie odwzorowywał takie, powiedzmy, warunki, które, w których będę się z nimi poruszał. No i jak na razie całkiem nieźle. No, pod nimi mam tą tak zwaną bazę yy, usztywniającą, ale o tym zaraz. Dobra, może też, też tak. Krótko zwięźle na temat, jeżeli chodzi o cenę. Yy, kupiłem yy, torby Same torby około siedmiu, siedmiu dych, siedmiu, ośmiu dych, jakoś tak, taniej niż na Temu, a to są torby, które jak widać są nówki sztuki jeszcze z metkami, tak? To są nówki sztuki jeszcze z meteczkami, e, idealnie e, nowe od producenta. Także kupiłem je sobie za trzy stówy już łącznie z przesyłkami, ze wszystkim, na jakimś Vinted. E, dwieście chyba w ogóle, e, czekaj, czekaj, one dwieście jakoś pięćdziesiąt czy coś w tym stylu, czy dwieście sześćdziesiąt kosztowały same torby, plus tam przesyłki i plus te jakieś opłaty serwisowe. Łącznie trzy stówy za same torby w rozmiarze L, czyli dwa razy czternaście litrów. Tak, tak to się zamknęło, jeżeli chodzi o torby. Jeżeli chodzi o bazę, czyli on to, to, to takie usztywnienie dedykowane tym torbom oraz tym większym torbom czterdziestoośmiolitrowym i tak dalej, w ogóle całej tej serii akurat toreb od Rhinowalka. Oczywiście usztywnienie również jest z tej samej firmy Rhinowalk. Rhinowalk, Rhinowalk, nie wiem, będę to może pokażę. Rhinowalk się czyta. Nie jestem wielkim anglistą, więc nie będę tutaj próbował e, jakichś tam akcentów zgrywać. Po prostu Rhinowalk i wszystko na temat. Co sobie można łatwo wyszukać na na przykład Temu albo AliExpress. Eee, dobra, sprawdzamy wodoodporność, bo mówię, one jak widać nie przemakają. Tutaj sobie o, nawet wcieramy, to jest śliskie, to, to nie przemoknie. Także otwieramy torbę. Ciach. Aha, dobra, jeszcze boczne, żeby się otworzyła. Dobra, pyk, pyk. Otwieramy i mamy owe papiery. Wyciągam papier. No i nie widać na nim żadnych kropli. Nic nie przemokło. Będzie słabo widać. Będzie słabo widać, bo jest, mam słabe światło po prostu. Ale dobra, nie będzie widać. Można mi wierzyć na słowo, bo macam, macam, macam sobie dół, cały ten tutaj mm, dół tej torby. Dno, dno, no i niestety, <laughs> niestety, no i stety jest sucho. Ona jest też wyłożona od środka takim materiałem śliskim, jak widać, o, coś takiego. Wodo, też wodoodpornym, tak? Niestety, no nie ma takich wkładów, które można łatwo wkładać, wyjmować. To są no, najwię-, największy jakby minus tych toreb, no ale coś za coś. Cena robi, robi robotę, tak? Także za powiedzmy trzysta osiemdziesiąt złotych zestaw toreb z usztywnieniem, dwadzieścia osiem litrów w sumie, na takie wypady jak ja potrzebuję, czyli gdzieś tam na jeden dzień się wyprawić, z, nie wiem, z jakimś tam namiocikiem i z, nie wiem, jakimś śpiworem i, i powiedzmy matą e, do spania samopompującą, no to naprawdę myślę, że trzysta osiemdziesiąt złotych za taki zestaw to nie jest dużo. To nie jest dużo, to nie jest jakaś tam wygórowana cena. No i proszę, na przykład tutaj o, mata samopompująca, pyk. Dalej jest jeszcze śpiwór, pyk. Letni, więc jest w miarę skom-, w miarę kompaktowy. I tak to wygląda. E, ok, jeżeli chodzi o mocowanie tych toreb, dobra, to sobie zdejmiemy i odłożymy. E, jeżeli chodzi o mocowanie tych toreb do motocykla, to ja osobiście przyznam się, że to jest tragedia. E, przynajmniej jeżeli chodzi, znaczy tragedia, no kurde, no nie chcę gadać, że to jest jakby nie do zrobienia, że, że to nie wiadomo, że jest jak złe, czy coś takiego, ale pff, po prostu nakombinowałem się jak koń pod górkę, żeby w ogóle to jakoś tak sensownie spiąć i żeby to po prostu na, na tym etapie, żeby mi po prostu nie wpadało yy, gdzieś tutaj, yy, nie, nie szorowało o koło, tak? Jak widać meteczki, tak jak mówiłem, hyc, hyc, no, nówki. E, no dobra, no i żeby to po prostu nie, nie szorowało mi około podczas jazdy, nawet takie po prostu na, na asfalcie. E, no i jakby dodatkowo doszło do tego, że koło zacznie sobie pracować, oczywiście góra-dół, no to, to też brałem pod uwagę, tak, żeby to się jakoś tam ogarnęło. No i drugą stroną medalu jest to, że y, chciałem uniknąć kontaktu jak naj... O, y, chciałem uniknąć kontaktu z tłumikiem, tak, żeby one mi się gdzieś tam nie nadpalały, nie, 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 nie topiły, czy jakkolwiek, nie? E, no i, no i, no i się udało, tak? Jadąc nie słyszałem jakichś tam e, uderzeń, szorowania, czy, czy, czy czegokolwiek takiego, jeżeli chodzi o te torby. Zresztą to widać po nich, że tylko po prostu się zabrudziły piaskiem z koła. A tutaj, no złap ładnie ostrość. Złap ostrość, przyjaciel. O. A tutaj one nigdzie nie są po prostu przetarte, ani nic się z nimi złego nie stało. Także e, no duży plus dla nich, że po ciężkich bojach, po ciężkich bojach, ale się udało po prostu e, je zamocować. No i po prostu spełniły swoje zadanie, tak? Czyli, że dałbym się radę w nie spakować i, i dałbym radę z nimi po prostu wyjechać sobie powiedzmy na weekend, tak? Bo torby, gdy się, się spakują, to są w zasadzie w ten sposób na, na płasko, bo je się zawija ja tam jeszcze. Cyk, tak jak było widać, jak je odpinałem. I, e, I co? I tutaj je, mamy w zasadzie dużą, płaską powierzchnię przez całość, czyli że e, można jeszcze spokojnie gdzieś tutaj sobie zamocować namiot, jakieś inne mm, bzdurki, aż tutaj, no tutaj w sumie mam nawet taki mały patencik, że gdybym się mocno postarał, to odkręcam te cztery śrubki, e, wyciągam te mocowanie, te plas-, ten plasticzek w zasadzie fabryczny i po prostu tutaj sobie robię taką większą platformę, można powiedzieć, którą mam z-, przygotowaną z drewna. No jest ona cięższa, co prawda, niż, niż takie badziew, ale no coś za coś, z-, powtarzam. Także jeżeli jadę na jakiś camping, coś i potrzebuję troszkę więcej zabrać mimo wszystko, no to to mnie ratuje, tak? Niemniej jednak tutaj też jest zawsze miejsce na coś tam, żeby po prostu sobie przytroczyć. Tu jest dużo jakby takich miejsc, o które można zahaczyć, jakieś linki, nie linki i tak dalej. To jest akurat plus tego motocykla. Ponadto, jeżeli chodzi o sam, o, o jeszcze przód, no to e, fabrycznie Royal Enfield nam dodał te miejsca, w które o tutaj możemy sobie też z przodu po prostu zamontować e, jakieś tam torby, nie wiem, pięcio, ośmio, dziesięciolitrowe i sobie z nimi jechać. No ja akurat takich na razie takiej potrzeby nie mam. Także torby Rhinowalk, hmm. Eee, w ocenie takiej, powiedzmy, jak na bardzo po prostu krótki wyjazd testowy, żeby sprawdzić, czy to w ogóle będzie miało rację bytu, sens i tak dalej. No to takie, no co, no są wodoodporne, mieszczą rzeczy tyle, ile mieszczą, no coś by się tu na pewno pomieściło, tak, to dwa razy po czternaście litrów, plus jeszcze miejsce tutaj, gdzie można też dokupić większą torbę, albo po prostu sobie torbę przy, przyczepić i, i sobie jechać z torbą, tak? Także w mojej ocenie za tą cenę, powtarzam, za tą cenę, yy, to jest raptem te trzysta osiemdziesiąt złotych ze wszystkim już, no to yy, pff, takie myślę, no <laughs> jeszcze powiedzmy przyczepiając się, odejmując jakieś tam y, zasługi za, za, to, za te mocowania, że się trzeba było z nimi y, nastalować, że po prostu nie jest to jakieś takie intuicyjne, y, nie jest to takie proste, że o hop, siup, pyk, pyk, y, nie wiem, dziesięć minut y, i zrobione, tak? Tylko się no naprawdę trzeba pokminić i teraz jakbym miał to spiąć, y, w sensie odpiąć, zanieść powiedzmy na kemping albo coś i wrócić z tym na drugi dzień i jeszcze raz to montować, to spędziłbym pewnie przy tym drugie pół godziny albo i więcej, żeby to jeszcze raz y, zamontować i pewnie nie byłoby to idealnie w ten sam sposób, tylko już bym się trochę pogubił i zamontował pewne rzeczy inaczej. Także no takie, myślę, że siedem na dziesięć można im dać.
Na zachętę. siedem na dziesięć na zachętę. Jak na taką po prostu pierwszy strzał, nie wiem, dziesięć minut jazdy po terenie mieszanym z nimi, ale takim no uczciwym terenie, że naprawdę tam były górki fajne, można, no, błotko, piasek i tak dalej, nie? Nie zaliczyłem z nimi wywrotki, więc nie wiem jak jest, to nie wiem, gdzieś tam może się ludzie na necie będą wypowiadać, bo no coś tam już jakieś opinie o nich krążą, także, yy, pff, także można też po, poszukać sobie gdzieś na YouTube'ku albo gdzieś indziej. Yy, jakiś, nie wiem, taką powiedzmy recenzję już prawdziwą z wyjazdu za jakiś czas będę mógł, yy, będę mógł zamieścić, no bo planuję zrobić z tym właśnie jakiś taki jednodniowy wypad z tymi torbami i je przetestować tak, no, w takim prawdziwym boju. Jak się sprawdzą i, i żeby móc uczciwie powiedzieć, że tak, są dobre, można je kupować na przykład, nie? No nie wiem, jacyś inni ludzie na, nie wiem, tacy bardziej, bardziej terenowa ekipa jakaś tam, yy, nie pamiętam nazwy, ale narzekali na to, że podczas długotrwałej jazdy mm, puszczają szwy po prostu gdzieniegdzie, tak? Tutaj na tych mocowaniach zwłaszcza gdzieś tam, że puszczają szwy, że torby po prostu nie wytrzymują tak zwanego zapierdzielania po terenie. Mm, takiego hardkorowego, jak to mówią już na speedzie, yy, że nie ma litości, doły po prostu koło, nie ma, <laughs> nie ma czasu wybierać po prostu tych dołów. No to, no to pff, zgodziłbym się. Zgodziłbym się, że torby mogą nie wytrzymać, tak? Ja myślę, że nawet jakbym teraz moim motocyklem sobie pojechał na, nie wiem, T E T i zrobił go w jakiś tam ostry sposób, czyli że no nie szczędząc, <laughs> nie szczędząc sił i motocykla, no to mogłoby się okazać, żebym pogubił te torby. No ale nie wiem, no na razie tego nie zrobiłem, więc nie będę na tym polu może się wypowiadał. Eee, Będę miał pewnie jeszcze taką okazję. W każdym razie jak na razie tak do po prostu spokojnej jazdy turystycznej, kempingowej, gdzieś tam na jakiś szlak, czy tam kurczę, no nie wiem, gdzieś tam sobie zjechać na pobocze, rozbić namiot na nockę dwie, posiedzieć, z, nie wiem, z przyjaciółmi, czy samemu, czy jakkolwiek. Myślę, że takie torby się nadadzą. Za tą cenę, nie wydając po prostu Bóg wie ile na markowe torby innych firm, no to zdadzą egzamin i można w ten sposób sobie zafundować powiedzmy taki tani moto camping, tak? Bo ja te torby zresztą też wziąłem dlatego, w tym rozmiarze akurat były, i wziąłem je dlatego, że chcę je używać również na tym harpaganie, czyli na Kawasaki K L X-ie dwieście pięćdziesiąt.
który szczęśliwie posiadam. I tutaj myślę, że też w miarę dobrze powinny podejść te, te torby, zwłaszcza z bazą. Chociaż już to świetnie, tutaj ten plastik świetnie usztywnia z tej strony, ale myślę, że jak tu położę na niego bazę i na przykład jeszcze tutaj, chociaż tutaj ten, ten plastik też świetnie robi robotę, no ale dobra, baza się zawsze przyda. Także te torby są na dwa motocykle, nie tylko na Himalayana, ale też na właśnie Kawasaki, mm, tak? Chociaż Kawasaki nikt nie jeździ, jak to mówią. No, ale zobaczymy. Jak na razie przetestuję to na Himal- Himalayanie czterysta pięćdziesiąt i będziemy dalej sobie myśleć. Także, no dobra, nie przedłużając, dzięki za oglądanie. Yy, myślę, że może pomogłem, może nie. Mówię, gdzieś tam na moim kanale na pewno się jeszcze pojawią yy, dalsze testy tych toreb. Będę o nich gdzieś tam nagrywał i będę o nich mówił. Także tyle ode mnie. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Mówił Motosawik. Pozdro, trzymajcie się do następnego.